Fueta.
Zupę możesz. To jest fuetowa zupa, spróbuj.
Dobrze.
A fueta już nie ma, jest tylko chorizo, którego nie możesz jeść, bo jest ostre, Czarusiu.
Mama, daj mi fueta.
Jak zjesz tą zupkę.
Ale posprzątałam.
No ślicznie, że posprzątałeś i dostaniesz fueta po, po zupce.
Mama, jak posprzątasz, to może dam.
Tak, jak zjemy zupkę i posprzątasz, to ci dam, kochanie. Co, Czaruś?
Mama, chciałem, żeby teraz mi dałaś fueta.
Dobrze, po zupce czeka na ciebie fuet jeszcze, okej? Dobrze?
Mama, to jest głupi pomysł.
Czarusiu, ale taka była umowa. Wiesz, a zrobiłeś bałagan w kuchni, to trzeba było go posprzątać. Tak? Spróbuj tą zupkę.
Mama, ale... Mama, ja posprzątałam, mama.
Jeszcze zjedz zupkę, bo powiedziałeś, że ją masz na później, tak?
Igusiu, a tobie smakuje zupka?
A przecież może jeszcze być na później.
Nie, to cudownie.
Proszę, Ig.
Mhm.
Jeszcze musi być na później.
Czaruś, ale spróbuj, teraz jest bardzo dobra już ta zupka.
Czaruś, mama ją teraz poprawiła, wiesz?
No.
Mama poprawiła tą zupkę i ona jest dobra już.
Mm.